Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Radni Sejmiku Województwa Małopolskiego wznowili poniedziałkowe obrady. Poruszono ważne tematy dla całej Małopolski, jak również dla samego Krakowa. Były nimi między innymi na przykład kooperacje przeciw COVID dziewiętnaście, projekt Małopolska Deszczówka czy Odkrywam Małopolskę. Ponadto podjęto uchwałę w sprawie pomocy finansowej dla województwa podkarpackiego na usuwanie skutków obfitych opadów deszczu i powodzi.
Od pierwszego stycznia do trzydziestego czerwca podjęto w sumie dziewięćdziesiąt osiem uchwał. Uchwały będące w trakcie realizacji dotyczą przede wszystkim przekazywania pomocy finansowej, dotacji oraz powierzania zadań do realizacji jednostkom samorządu terytorialnego, a także zawierania umów dotyczących praw własnościowych.
Jednym z punktów było również sprawozdanie marszałka województwa małopolskiego Witolda Kozłowskiego z działalności zarządu województwa.
Sprawozdanie z działalności zarządu województwa dotyczy okresu od dziesiątego czerwca do osiemnastego sierpnia. W tym czasie odbyliśmy dziewiętnaście posiedzeń zarządu, w trakcie których zarząd podjął dwieście osiemdziesiąt osiem uchwał, osiem postanowień, cztery decyzje oraz przyjął dwadzieścia dziewięć projektów uchwał Sejmiku i rozpatrzył łącznie sto czterdzieści dwie informacje. Podkreślę, że pomimo tych wszystkich ograniczeń zarząd pracuje bez jakichś opóźnień.
Jednak pierwszym tematem, jaki został poruszony, to program Czystego Powietrza. Kwestia, która od wielu lat pojawia się w różnego rodzaju debatach, nareszcie doczeka się rozwiązania. Wicemarszałek województwa małopolskiego Tomasz Urynowicz przedstawił obszerny plan poprawy powietrza Małopolski.
Działanie pierwsze proponowane i wskazywane przez nas jako zadania wszystkich instytucji publicznych to przede wszystkim finansowanie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wyłącznie instalacji zasilanych biomasą, finansowanie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyłącznie dla instalacji zasilanych biomasą o emisji cząstek stałych do dwudziestu mikrogramów. Dodatkowo należy zapewnić preferencje w postaci wyższego dofinansowania dla pomp ciepła, paneli foto-, fotowoltaicznych, kolektorów słonecznych, instalacji grzewczych podłączanych do ciepłowni geotermalnych oraz kotłów na biomasę o emisji pyłu do dwudziestu mikrogramów.
Program Czystego Powietrza znalazł szerokie grono zwolenników, ale pojawiły się głosy proponujące poprawki, które również zostaną rozpatrzone.
Dzięki unijnemu dofinansowaniu w wysokości blisko dwóch milionów złotych dawna szkoła zyskuje nowe oblicze i funkcje. W Cikowicach w gminie Bochnia otwarto budynek świetlicy multimedialnej. W uroczystym otwarciu zmodernizowanej placówki wzięła udział Marta Malec-Lech z Zarządu Województwa Małopolskiego.
To potrzebna inwestycja, która będzie służyła zarówno tym najmłodszym, jak i również osobom nieco starszym. Myślę, że to dobra wiadomość dla mieszkańców nie tylko miejscowości Cikowice, ale również całej gminy Bochnia. Będzie to miejsce takiej integracji międzypokoleniowej.
Samorząd województwa znacząco przyczynił się do realizacji tego zadania.
Przeznaczyliśmy w ramach regionalnego programu operacyjnego kwotę ponad miliona złotych. Myślę, że to bardzo dobrze wydatkowane środki, że takie inwestycje są potrzebne na terenie województwa małopolskiego. Myślę też, że takich inwestycji w kolejnych latach będzie więcej.
Wójt gminy Bochnia podkreślał, że ta inwestycja była długo wyczekiwana, szczególnie przez najmłodszych mieszkańców.
Cały remont w ramach programu rewitalizacji dedykowany był generalnie pod, pod małe dzieci, dla, żeby im służyło, im rodzicom. Oczywiście dla osób starszych tak samo to będą, te osoby będą mile widziane.
Z budynku nowej świetlicy korzystać będą również kluby seniora, koła gospodyń i organizacje pozarządowe. Dzięki unijnym środkom i zaangażowaniu samorządu mieszkańcy otrzymali atrakcyjny obiekt.
Małopolska słynie z wielu miejsc, które warto odwiedzić. Jednym z nich jest niewątpliwie Tatrzański Park Narodowy. Jego misją jest przede wszystkim ochrona przyrody i kultury Tatr poprzez bezpośrednie jej doświadczanie. Nic więc dziwnego, że turyści często spędzają tu czas, zarówno pokonując szlaki, jak i spacerując wśród fauny i flory.
Zawsze najbardziej popularnym szlakiem jest szlak nad Morskie Oko, którym wędruje najwięcej osób. Dolina, Dolina Kościeliska, Chochołowska, Giewont oczywiście bardzo popularny. W tym roku też obserwowaliśmy kolejki do wejścia na Rysy.
Pandemia spowodowała, że turystów było mniej, choć nadal wiele osób wybiera tę część Małopolski w trakcie urlopów.
Nie są to bardzo, bardzo duże różnice. To jest lipiec rzędu tam trzydziestu kilku tysięcy na korzyść ubiegłego roku, a sierpień około pięćdziesięciu tysięcy mniej.
Na podsumowanie sezonu przyjdzie jeszcze czas. W Tatrzańskim Parku Narodowym spotkaliśmy wielu turystów. Postanowiliśmy zapytać, dlaczego na wakacje wybrali to miejsce.
Bo jeszcze nie byliśmy w tym roku, nie byliśmy w górach, byliśmy nad morzem, więc stwierdziliśmy, że na koniec tak wypadałoby też i w góry.
Piękne widoki, widoki niepowtarzalne, no i człowiek pusta głowa, żeby dojść i zejść.
Zakopane kultowe miejsce, które każdy Polak powinien zobaczyć.
Pracownicy Tatrzańskiego Parku Narodowego zapewniają, że w górach każdy znajdzie najlepszy dla siebie sposób, by czerpać z nich jak najwięcej.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.